Cześć, mam na imię Marieta, chociaż wszyscy na mnie mówią Maryś. Wy też możecie. Mam dla Was super przepis na domowe comfort food. Burrito. Burrito, które zrobicie naprawdę bardzo szybko. Zapraszam. Ja wiem, że burrito najczęściej kojarzy się z mielonym mięsem, smażeniem, sosami i tak dalej. Ja Wam pokażę, jak zrobić je znacznie szybciej. Wykorzystam kiełbaski bez osłonki. Tak będzie naprawdę szybko, nie muszę kiełbasy obierać. Wystarczy ją pokroić w kostkę. 4 w zupełności wystarczą. W kostkę, w plasterki, w półplasterki, jak Wam wyjdzie tak naprawdę, ale ja pokroję w kostkę, będzie łatwiej się jadło. Kiełbasę przerzucę sobie jeszcze na moment do miski. Kiełbasa pokrojona, czas na cebulę. Będę potrzebowała dwie cebule i rozłożę je na dwie patelnie. Ale dlaczego? Zobaczycie za chwilę. Chciałam Wam sprzedać lifehacka na to, co zrobić, żeby nie płakać przy cebuli, ale nie mam sprawdzonego. Ja zawsze płaczę, więc za chwilę łzy się pojawią w tym programie. Ale mam za to lifehacka na to, co zrobić z łupinkami z cebuli. Wszyscy znają ten lifehack. Wystarczy zagotować i ugotować w nich później jajka w skorupkach na Wielkanoc, jak znalazł. Cebulkę wystarczy pokroić w kostkę. Jak Wam wyjdzie, może być drobniejsza. Jeśli potraficie, może być większa. Nie ma sprawy. Jak się kroi cebulę poprawnie, pokaże Wam Sebastian Olma, bo ja nie umiem tak dobrze jak on. Dobra, świetnie. Najgorsza robota za mną. A łzy się cisną do oczu, jak nie wiem. Potrzebujemy dwie patelnie, mniejszą i większą. Na obu rozgrzewamy trochę tłuszczu, na jednej olej, a na drugiej łyżkę smalcu. Ta patelnia, na której będzie smalec, będzie wykorzystana do przygotowania pasty z fasoli. Natomiast tam, gdzie będzie olej, wyląduje kiełbasa. I ciach, łyżka smalcu, taka porządna łyżka, jak widzicie. I już od razu można wrzucać przynajmniej do tej patelni połowę cebuli. I jak tylko smalec się rozpuści, dorzucę drugą część cebuli na drugą patelnię. A teraz mój patent na to, co zrobić, żeby cebula szybciej zmiękła i nabrała ładnego brązowego koloru. Wystarczy ją posolić albo odrobinę posłodzić. Ja swoją posolę. O, smalec już prawie rozpuszczony, dorzucam cebulę. Ciach i ciach. No dobra, czas teraz na troszkę ostrzejsze przyprawy do naszego burrito, bo burrito dobrze jak jest lekko ostre. Jalapeno, taką marynowaną papryczkę. Możecie oczywiście wykorzystać świeżą jak macie, ale ja tą marynowaną naprawdę bardzo lubię. Wystarczy ją pokroić trochę drobniej. O, już widzę, że cebulka mnie woła. Właściwie to woła kiełbasę na patelnię, więc mogę ją dosypać. Jest pokrojona, bardzo proszę. Siup. No i teraz dbamy o to, żeby nabrała rumieńców, czyli lekko się przypiekła, przysmażyła.
Ekstra. Do smażącej się cebuli, tej na drugiej patelni, dorzucam teraz fasolę. Możecie fasolę wcześniej namoczyć i ugotować. Może być to czerwona fasola, może być fasola jaś, może być również fasola z puszki. Tak będzie dużo szybciej. Z tym, że nie odlewajcie, nie wylewajcie zupełnie tej wody do zlewu, którą macie pod fasolą. Zostawcie ją na później. Do fasoli dorzucę już jalapeno pokrojone, ale to nie wszystkie przyprawy. Przyda mi się również wędzona papryka. Około łyżeczki dosypujemy do fasoli. Do fasoli przyda się jeszcze również ząbek czosnku. Czas na mini poradę, jak łatwo obrać czosnek z łupinki. Wystarczy ząbek czosnku położyć na desce, machnąć porządnie ręką w nóż i łupinka sama schodzi. W sumie tak przy okazji trochę ten ząbek czosnku zostanie rozgnieciony. To nic nie szkodzi i tak będzie pokrojony. I czosnek do fasoli. A ponieważ trochę płynu spod fasoli nam odparowało, całość zaczyna się przysmażać, to dobrze, bo to jest pasta ze smażonej fasoli, ale żeby mogła szybciej zmięknąć, należy dolać tutaj teraz trochę płynu. Albo tej wody, którą kazałam Wam zachować, wody z puszki, albo po prostu dolać kilka łyżek zwykłej wody. Nie za dużo. Teraz już tylko czekamy na to, żeby woda odparowała, fasola dobrze zmiękła, tak że przy naciskaniu fasoli zacznie się rozpadać. Do kiełbasy czas najwyższy dodać pomidory. Takie z puszki, drobno krojone. No i mój pomysł na to, co zrobić, żeby pomidory zdobyły odrobinę więcej słodyczy. Co zrobić, żeby wybić je na szczyty. Dodać zawsze odrobinę cynamonu. To jest mój ukochany składnik do wszelkich pomidorowych dań. Duża szczypta wystarczy. I teraz, jeżeli chcecie nadać większej ostrości całemu daniu, możecie do tych pomidorów, do kiełbasy dodać płatki chili, pokrojoną ostrą papryczkę, papryczkę chili. Można dosypać tutaj pieprz cayenne, jak lubicie. Ale na pewno nie możecie zapomnieć, tak jak ja, o doprawieniu solą fasoli. Ok, zmniejszę już tutaj trochę gaz, bo widzę, że mocno się gotuje. Coś mi się zdaje, że niedługo będę mogła składać danie, ale jedna rzecz. Awokado, które na mnie czeka z tyłu, to niech sobie odparowuje trochę. I czas na awokado. Jak sprawdzić, czy już jest odpowiednie do jedzenia? No musi być przede wszystkim miękkie. Po drugie, zajrzyjcie, jak wygląda tutaj ten dzióbek. Powinien łatwo odchodzić. Ten odchodzi łatwo? Tak, wyleciał, <laughs> wyskoczył. I nie powinno tutaj być pleśni. Wtedy w środku awokado będzie już niedobre. To jest idealne. Przekrawamy je na pół.
Obracamy. O, wygląda świetnie. I teraz szybka porada na to, jak wyciągnąć awokado, miękkie, dojrzałe awokado ze skórki. Wystarczy użyć łyżki. Tada! Elegancko. Tą resztę też można wygrzebać. No, pestka odeszła sama. Chciałam Wam pokazać, jak wbijam w nią nóż, ale zawsze się wtedy kaleczę, więc <laughs> tak było łatwiej. Teraz rozgnieciemy trochę to awokado widelcem. Tak byle jak. Tu się nie musimy starać. Żadnego blendera, miksowania, tylko po prostu byle jak, tak żeby kawałki awokado były wyczuwalne. No i do awokado koniecznie sok z limonki. Co zrobić, żeby z limonki łatwiej wycisnąć sok? No, znam przynajmniej dwa patenty. Pierwszy, wrzucamy limonkę do nagrzanego piekarnika na chwilę. Jak się lekko podgrzeje, zobaczycie, że będzie dużo bardziej soczysta i dużo więcej soku wyciśniecie. Druga podpowiedź to oczywiście klasyczny masaż limonki. A, mam jeszcze trzeci patent. Wystarczy limonkę przekroić nie na pół, tylko pod lekkim ukosem. Wtedy też wyciśniecie znacznie więcej soku. Tu już wszystko gotowe, więc mogę kończyć jeszcze awokado. Oprócz soku z limonki warto dosypać trochę soli. Awokado z solą się bardzo lubi. I koniecznie dużo, dużo kolendry. O, ekstra. Nie macie pojęcia, jak ja się cieszę na tą wiosnę. W moim ogrodzie za chwilę będzie pełno kolendry. Dobra, mieszamy byle jak i możemy składać burrito. Potrzebujemy oczywiście pszenne placki tortilla do złożenia całego dania. Ale wcześniej muszę zrobić tu porządek. Nie lubię bałaganu w kuchni. Fasola jeszcze nie jest pastą, a chciałabym, żeby nią była. Przerzucę ją do miski. Wystarczy ją albo roznieść widelcem, albo tłuczkiem do ziemniaków, albo zmiksować blenderem. Jest na tyle miękka, że myślę, że sam widelec wystarczy. Poza tym ja lubię, jak pasta fasolowa nie jest taka zupełnie gładka i miałka, tylko gdzieniegdzie czuć odrobinę cebulki albo kawałeczek fasoli. Znowu, podobnie jak w przypadku awokado, ugniatam byle jak. Pamiętajcie, że możecie dowolnie doprawiać sobie składniki burrito. Na przykład dosypać tutaj więcej ziół, a tutaj więcej ostrych przypraw. Tak jak lubicie. Świetnie. Fasola wygląda prawie jak pasta, gdzieniegdzie są widoczne skórki fasoli. To bardzo dobrze. Nasze danie nie będzie nudne, tylko będzie kolorowe. Placki tortilla, pszenne placki tortilla. Układamy sobie na desce i zaczynamy od pasty z fasoli.
Ciach, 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 ciach. Nie zapominamy oczywiście o przysmażonej kiełbasie z pomidorami i zielonej paście, prawie paście z awokado. Już się zaczynam uśmiechać do tego dania, bo wiem, że za chwilę będę je jadła. I ciach. Tak przygotowane burrito możecie jeszcze dodatkowo na przykład na patelni grillowej lekko skropionej oliwą przysmażyć, żeby uzyskać ładne paski. Bomba! Kocham. Spróbujcie koniecznie.